Witam na kanale Tożsamość Zbrodni. W czerwcu 2018 roku do mieszkania pani S, mieszczącego się na przedmieściach Poznania, wrócił syn marnotrawny, Mateusz. Choć u matki jedynie pomieszkiwał i to miejsce traktował praktycznie jak hotel, to po każdej odsiadce kierował tam swoje pierwsze kroki na wolności. Miał dopiero 25 lat, ale większość swojego dorosłego życia spędził za kratami. Tym razem wyszedł po 2 latach i 4 miesiącach odsiadki za oszustwa, włamanie oraz za gwałt. Mateusz wiedział, że to tylko kwestia czasu, aż wróci do więzienia. Ale na pewno nie spodziewał się tego, że tym razem jego wyrok wyniesie praktycznie połowę jego dotychczasowego życia. Zapraszam do wysłuchania historii Mateusza i Elżbiety. Na temat dzisiejszych bohaterów nie mam zbyt wielu informacji. Już zdarzało się w moich odcinkach, że brakowało tak istotnych szczegółów jak opisu dzieciństwa czy relacji rodzinnych. W tym odcinku również tego zabraknie. Mam nadzieję, że nie wpłynie to znacząco na wasze prywatne analizy po wysłuchaniu tego odcinka. Ta sprawa na tyle mnie zaciekawiła, że postanowiłam przedstawić Wam ją nawet w okrojonej wersji. Zatem zaczynamy. Mateusz z natury był powsinogą. Jego głównym zajęciem w czasie, kiedy przebywał na wolności, były podróże małe i duże. Głównie koleją i zawsze na gapę. Lubił te <clears throat> specyficzne wojaże, prowadził tryb włóczęgi. Niestraszny był mu nocleg na dworcu czy na ławce w parku.
Skończył zawodówkę w zawodzie ślusarza, ale nie pracował ani w wyrobionym fachu, ani nigdzie indziej. Za to utrzymywał się z drobnych kradzieży. Na przełomie września i października 2018 roku Mateusz postanowił pojechać do oddalonego od Poznania o przeszło 450 km Krakowa. Miał tam do załatwienia kolejny szemrany interes. Siedział na dworcu, kiedy to dojrzał na jednym z peronów atrakcyjną i na pierwszy rzut oka, powiedzmy, sympatyczną kobietę. Trzeba wspomnieć, że Mateusz prócz lepkich łapek miał też smykałkę do łatwego nawiązywania kontaktów. W moment zaczęli rozmawiać o wszystkim i o niczym. Mateusz szczerze zdziwił się, kiedy dowiedział się, że Elżbieta, bo tak miała na imię ta kobieta, dobiega 40, nie wyglądała na tyle. Poza tym okazała się sympatyczna nie tylko na pierwszy, ale i na kolejny rzut oka. Kim była Ela? Ela była świeżo po rozwodzie. We wrześniu wyprowadziła się od męża i wraz z nastoletnim dzieckiem, którego niestety płci nie znam, zamieszkała w nowo zakupionym mieszkaniu w Trzebini. A Trzebinia to miasto w powiecie chrzanowskim. Jest położone 45 km tak około za Krakowem. Pomimo rozstania, dla dobra dziecka Ela utrzymywała poprawne kontakty z eksmężem. Od niedawna pracowała jako sprzątaczka w jednym z bloków na Alei Henryka w Chrzanowie. Do Chrzanowa z Trzebini miała jakieś 6 kilometrów i dojeżdżała do pracy PKS-em. Życie, które wydawało się rozpadać na kawałki, powoli nabierało kolorów. I Ela zaczynała wierzyć, że wszystko jakoś się ułoży, no jakby nie było, miała mieszkanie, pracę. Jest to pewien rodzaj stabilizacji życiowej, szczególnie mając lat 40 i dziecko na głowie. Co do związków, to nie planowała na nowo wiązać się z kimkolwiek, ale los podsunął jej pod nos Mateusza. Chociaż dzieliło ich 15 lat i doświadczenia życiowe, Mateusz i Ela dogadywali się na tyle dobrze, że już w październiku stali się parą. Oczywiście Mateusz nie chwalił się swojej nowej wybrance ze swoich odsiadek i z faktu, że siedział chociażby za wspomniane gwałty.
Często u niej nocował. Z racji swojego hobby, wożenia dupy komunikacją, z przyjemnością jechał razem z Elą do miejsca jej pracy. Traktował to jako formę odwożenia, odprowadzania jej. W czasie, kiedy ona uczciwie zarabiała na chleb, on nie zrezygnował ze swoich rozrywek i szwendał się po Chrzanowie. Robił to, co umiał najlepiej, czyli kradł. Oczywiście jazda PKS-em mu nie wystarczała i wciąż podróżował to tu, to tam. Dla Eli ten związek nie był na poważnie. Po prostu miała z kim spędzać wolny czas, miała kogoś, do kogo mogła się przytulić i z kim pogadać, kiedy miała na to ochotę. W końcu była świeżo po rozwodzie i nie w głowie jej były decydujące deklaracje typu nowy oficjalny związek. To, co łączyło ją z Mateuszem, miało być po prostu luźnym, niezobowiązującym układem. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Jednakże Mateusz nie wiedział, o co chodzi. Z nim sprawa miała się całkiem inaczej. Szybko wkręcił się w tą relację, zakochał się na zabój. Dosłownie. A tam, gdzie miłość, tam i zazdrość. Nie podobało mu się, że Elżbieta ma tak dobry kontakt z eksmężem, ba, że w ogóle utrzymuje z nim jakikolwiek kontakt. No choć kobieta tłumaczyła mu, jak chłopu na roli, że nie może tak po prostu skończyć z eksem, przecież łączyło ich chociażby dziecko, wspólna przeszłość, zobowiązania wobec dziecka i tak dalej. No wiadomo, no. Nie była ona na tyle sfiksowana, by dla przelotnego romansu zakończyć kontakty z przeszłości. Chłopak stawał się coraz bardziej zaborczy. Zarzucał Eli zdrady z eksem, jak i z każdym facetem, który na nią spojrzał lub ją zagadał. Zaczął ją kontrolować. Trzepał jej telefon, wpadał do jej mieszkania bez zapowiedzi. Bezczelnie wypytywał ją, gdzie i z kim wychodzi, kiedy akurat miała w planach chociażby wypad z koleżankami. Śledził ją nie tylko na tych babskich spotkaniach, ale i przykładowo, kiedy robiła zakupy, czy zaliczała wizytę w urzędach. Chciał mieć ją na własność, na wyłączność. A Ela miała tego dosyć, bo romans bez zobowiązań przerodził się w toksyczny związek, w którym zaczęła się dusić. Po prostu Musiała użerać się z zaborczym desperatem, a tak nie miało być. Na początku grudnia do Eli dotarło, że czas zakończyć tą farsę. I jakoś tak się złożyło, że tą decyzję ułatwiło jej spotkanie na swojej życiowej drodze nowego mężczyzny. No cóż, powiedziała Mateuszowi wprost, że to koniec i nie zdziwi nikogo fakt, że ten na takie hasło wściekł się do granic możliwości. A jako że bawił się w detektywa, wiedział już, że Ela ma nowego absztyfikanta, co jeszcze bardziej go zirytowało. Najpierw się awanturował, robił jej sceny zazdrości. Później prośbami i groźbami starał się odzyskać jej uczucia, ale mimo wszystko Ela, choć bała się go, była nieugięta w swojej decyzji. I wtedy Mateusz zaczął jej uprzykrzać życie. W połowie grudnia zabrał na przykład Eli klucze do jej mieszkania pod pretekstem odzyskania swoich rzeczy, które u niej trzymał, kiedy byli ze sobą. Naturalnie nie obyło się bez awantury. Ela zadzwoniła na policję, a sama uciekła do brata. Mateusz przez telefon jawnie groził bratu Eli pobiciem za to, że miał czelność chronić własną siostrę. Po interwencji policji nieco spuścił z tonu i ostatecznie Ela mogła wrócić do swojego mieszkania. Natychmiast, o ironio, wezwała ślusarza i wymieniła zamki w drzwiach. No cóż, ale co po niektórzy żyją zasadą, że jak się nie da od przodu, to pchaj się od dupy strony. I krótko po akcji z kluczami, niewzruszony porażką Mateusz zabawił się w Spidermana i próbował dostać się do mieszkania Eli przez balkon. Znów zjawili się mundurowi i tym razem zabrali Mateusza na oddział psychiatryczny. Nawet w takiej sytuacji dzwonił do brata Eli i tym razem groził zarówno jemu, jak i jej śmiercią. Nic dziwnego, że dla Eli ta relacja była już tylko jedną wielką udręką. Ze szpitala Mateusz wyszedł po paru dniach, wiadomo jak działa polski system. Dopóki nie ma ofiar, delikwent robi co chce. 23 grudnia Mateusz zaczął tournée po Małopolsce. To znaczy dzień zaczął od kradzieży 5 telefonów wartych łącznie 1300 zł w jednym z poznańskich marketów. Później wybrał się w 5-godzinną podróż do Krakowa. Tam zakupił duży nóż od kumpli z półświatka. Wieczorem pojechał do Trzebini i zaprawiony już niejednokrotnie w bojach przespał się na dworcu.
Wigilijny poranek czaił się w okolicy dworca PKS-u. No, tam, gdzie Ela zazwyczaj czekała około 6 rano na swój autobus do pracy. Tego dnia też nie było inaczej. Ela była na przystanku i niczego nieświadoma przez całą trasę, łącznie z drogą od przystanku w Chrzanowie do bloków na Alei Henryka, była pod stałą obserwacją Mateusza. W piwnicy miała wydzielone pomieszczenie gospodarcze w tym bloku, w którym pracowała. W tym pomieszczeniu gospodarczym, wiadomo, miała swoje zestawy mopów, mioteł, innych szpargałów potrzebnych do pracy. Zaczynała swoją zmianę od wejścia na to swoje małe zaplecze i zorganizowania sprzętu przed sprzątaniem i myciem klatek. Nie spodziewała się, że ktoś wszedł do piwnicy. Była zajęta swoimi sprawami, poza tym przecież mogła pomyśleć, że to któryś z mieszkańców bloku. Kiedy już wychodziła z komórki, przed oczami stanął jej wściekły Mateusz. Nie wiem, ale mogę podejrzewać, że w tym momencie po akcjach typu klucz, balkon, groźby, Ela musiała czuć się porządnie wystraszona, będąc sam na sam z psycholem, bez możliwości ucieczki. Mateusz nie tracił czasu. Po raz kolejny zaczął awanturę o zdrady, o zakończenie tego związku. No wszystko, już zaczął się pruć. W pewnym momencie nie wytrzymał i psiknął kobiecie gazem łzawiącym po oczach. A później użył nóż kupiony w Krakowie i zaczął dźgać Elę na oślep po całym ciele. Kiedy padła na ziemię, przestała się ruszać. Jego szał chyba nagle minął i z wrażenia po prostu rzucił narzędzie zbrodni obok umierającej Eli i uciekł. Dopiero po 8 rano jedna z mieszkanek bloku zauważyła otwarte drzwi do piwnicy i zapalone w niej światło. Chcąc wyłączyć światło, weszła do środka. Zauważyła krew na posadzce i na drzwiach komórki. Najpierw zobaczyła tą krew, a potem ujrzała kobietę leżącą w kałuży krwi na ziemi. Zrobił się młyn, wezwano służby. Pogotowie jednak mogło jedynie stwierdzić zgon Elżbiety przez wykrwawienie.
Policja ekspresowo zabezpieczyła dowody w miejscu zbrodni, wysłała nóż do analizy. Pobrane z niego odciski palców jednoznacznie ujawniły, kto trzymał go jako ostatni, i zaczęły się oficjalne poszukiwania Mateusza. Z zeznań mieszkańców klatki w bloku, na której doszło do zabójstwa kobiety, wyszło, że nikt nie słyszał jej krzyków czy jakichkolwiek innych podejrzanych odgłosów tego poranka. W Chrzanowie z automatu zapadła psychoza strachu przed zabójcą, który wciąż był na wolności. Nie wiadomo, jak się zachowa, nie wiadomo, co jeszcze będzie w stanie mógł zrobić. Jednakże psychoza na szczęście nie trwała długo, bo już następnego dnia śledczy zatrzymali Mateusza nigdzie indziej jak w mieszkaniu jego mamy. Tak jak po odsiadkach przypominał sobie o domu rodzinnym, tak teraz żył z przeświadczeniem chyba, że <laughs> nikt go tam nie znajdzie. Drugi dzień świąt postawiono mu zarzut zabójstwa w tak zwanych warunkach powrotu do przestępstwa. Wiadomo, był recydywą. Przyznał się do winy, złożył łącznie kilka razy szczegółowe wyjaśnienia tego, co się stało, a jako motyw podał zazdrość. Jeszcze tego samego dnia z jego udziałem dokonano wizji lokalnej, podczas której potwierdził się jego udział w zbrodni. A dlaczego? Bo tylko on, jako sprawca, mógł wiedzieć, co oprócz noża zostawił przy ciele Elżbiety. A co to było? Czapka i klucze. Mateuszowi groziło od 8 do 25 lat pozbawienia wolności. W styczniu 2020 roku prokuratura rejonowa w Chrzanowie wystosowała akt oskarżenia wobec naszego zazdrośnika. Przy okazji zaliczył badania psychiatryczne. Wiadomo z nich jedynie tyle, że w trakcie zabijania Eli nie był w pełni poczytalny, ale nie działał w pełnym afekcie. Szedł za Elą z zamiarem pozbawienia jej życia. Był uzbrojony w gaz i nóż. Nie wiemy, co miał w głowie, by pozbawić kobietę, którą rzekomo kochał, życia. I prawdopodobnie nigdy się tego nie dowiemy. Faktem natomiast jest, że uczucia miłości i zazdrości niejednokrotnie przyczyniały się do tragedii ludzkich. Oczywiście mowa tu o uczuciach, które są na tyle na granicy szaleństwa, że ciężko nad nimi zapanować. Mateusz nie mógł zapanować nad swoją chorobliwą zazdrością. Zabił swoją miłość, sobie definitywnie zniszczył życie i pozbawił życia matki i dziecku. Czy działał wedle zasady, że jak ze mną być nie chcesz, to nikt cię mieć nie będzie? Wiecie, o co mi chodzi. Tego nie wiem, ale wszystko na to wskazuje. Wracając do procesu Mateusza, niespełna parę miesięcy temu, bodajże we wrześniu tego roku, usłyszał wyrok w Sądzie Okręgowym w Krakowie. Za zabójstwo Eli został skazany na 13 lat więzienia, a dodatkowo ma do odbycia terapię w czasie odbywania kary. Ma też do zapłacenia 120 tysięcy złotych zadośćuczynienia dla rodziny Eli. I tak się zakończyła ta chora miłość. Chciałabym złożyć Wam serdeczne życzenia wesołych świąt. Jeszcze nie składam życzeń noworocznych, ponieważ mam nadzieję, że jeszcze jeden odcinek nagram w tym roku. Dziękuję za wszystkie komentarze, za łapki w górę, za suby i do usłyszenia.